Już dwunastego kwietnia w Katowickim Centrum Edukacji Zawodowej od godziny dziesiątej do szesnastej odbędą się dni otwarte. Czekają na Was takie atrakcje jak występ zespołu szkolnego, pokaz mody, gry i zabawy muzyczne. Przedstawione zostaną poszczególne zawody. Technik robót dekarskich, technik budownictwa, technik robót wykończeniowych w budownictwie, technik inżynierii sanitarnej, technik gazownictwa, technik budowy dróg, technik geodeta, technik architektury krajobrazu, technik przemysłu mody, technik stylista, technik realizacji nagrań i nagłośnień oraz murarz tynkarz, monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie. Widzimy się dwunastego kwietnia.